Witam na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam przepis na szybkie i zdrowe curry z jarmużu. Jarmuż to naprawdę świetne warzywo, ponieważ zawiera silne przeciwutleniacze, ma właściwości przeciwzapalne, jest świetnym źródłem witaminy K, witaminy C, żelaza, wapnia, kwasu foliowego i beta-karotenu. Następnym składnikiem jest ciecierzyca. Ciecierzyca to naprawdę bogate źródło białka i błonnika pokarmowego oraz zabija zły cholesterol. Jeżeli komuś nie wystarczy taka ilość białka w tej potrawie, wystarczy dodać mięso, które lubi, czyli kurczak, indyk, wołowina, cokolwiek tylko chcecie. Ok, zaczynamy. Do przygotowania dwóch porcji będziemy potrzebować 150 g jarmużu, ja już mam pokrojony, jedną puszkę ciecierzycy, jedną puszkę krojonych pomidorów, 3 cebule czerwone, jedną bulionetkę lub kostkę rosołową, oliwę z oliwek 15 g i przyprawek curry. Tutaj zależnie od tego, jak ostre curry lubicie, tyle przyprawy trzeba dodać. Jak wspominałem wcześniej, jest to naprawdę bardzo prosta potrawa. W sumie są dwie rzeczy do przygotowania. Ja mam tylko jedną, ponieważ mój jarmuż jest już pokrojony. Jarmuż należy pokroić mniej więcej w takie kawałki, jak widzicie. A cebulę kroimy w półksiężyce. Ok, do dzieła. Jak wspominałem wcześniej, cebulę będziemy kroić na półksiężyce. Fajnym trikiem krojąc cebulę jest to, żeby nie płakać, żeby zostawić końcóweczkę. Będziemy ją odcinać na końcu. W ten sposób, zostawiając tą końcówkę, nasze półksiężyce przy gotowaniu będą w całości. Ok, wszystkie składniki mamy gotowe, więc nie zostaje nam nic innego, jak zacząć gotować. Zaczynamy od oliwy. 15 gram. Ja mam tutaj miarkę, natomiast jest to 1,5 łyżki stołowej. Ok, mamy to. Poczekamy, aż oliwa nam się troszeczkę zagrzeje. I dodajemy cebulę. Podsmażamy cebulę około 5 minut. Ok, kiedy nasza cebula jest gotowa, czyli ma fajny brązowy kolor, nie jest spalona, dodajemy całą resztę składników, czyli nasze pomidory, Okay. Naszą ciecierzycę. Tutaj sobie to musimy troszeczkę zamieszać. Troszeczkę soli i pieprzu do smaku. Naszą bulionetkę. Jeżeli chodzi o bulionetkę, ponieważ jest to wersja wegetariańska, ja używam bulionetki warzywnej, natomiast równie dobrze możecie użyć normalnej bulionetki czy kostki rosołowej z kurczakiem, czy jeżeli ktoś chce zrobić z wołowiną, to wołową bulionetkę, nie ma problemu. Ok? Przyprawa curry. Ja lubię dość intensywny smak, więc dość sporo. Mieszamy to sobie. Ok. Dodajemy 200 ml wody. Zaczyna już świetnie pachnieć. Naprawdę, naprawdę jest intensywny zapach curry. I na koniec dodajemy nasz jarmuż. Z jarmużem jest dokładnie tak samo jak ze szpinakiem, czyli na początku jest go naprawdę dużo, natomiast pod wpływem temperatury on traci na objętości, więc nie przejmujcie się tym, że na początku będzie się wysypywał. Po prostu dodajemy i zostawiamy. Temperatura i woda zrobi swoje. Ok, przykrywamy. No i musimy teraz odczekać jakieś 10-15 minut, aż nasze smaki się zaprzyjaźnią i nasz jarmuż straci na objętości. W tym czasie przygotujemy ryż. Ok, no to patent na ryż. Oczywiście w tym przypadku jesteśmy w stanie ugotować normalnie ryż, ponieważ i tak czekamy jakieś 15 minut na nasze curry. Natomiast jeżeli nie macie czasu na to, albo curry macie przygotowane dzień wcześniej, jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Ok, ja mam tutaj przygotowane 100 g ryżu. Dajemy to do miski. Teraz dodajemy 200 ml wody. Tu jest 200 ml wody, więc wlewamy sobie to tutaj.
Dodajemy trochę soli. Wszystko warto lekko wymieszać, tak żeby każde ziarenko ryżu było mokre. Ok, wszystko przykrywamy folią. Dość szczelnie. I stawiamy na 7 minut do mikrofalówki. Ok, zobaczcie, minęło 5 minut, tak jak mówiłem, nasz jarmuż wygląda już zupełnie, zupełnie inaczej. Cała potrawa pachnie nieziemsko, możecie mi wierzyć lub nie. Pachnie nieziemsko? Pachnie nieziemsko. Musimy ją jeszcze zostawić na jakieś 10 minut, ale to jest naprawdę bardzo szybkie danie. Ok, ryż właśnie wyciągnąłem z mikrofalówki. Wygląda w ten sposób. Zrobiło nam się. Ściągamy ostrożnie, żeby się nie poparzyć. O. Zobaczcie. O, ryż w 7 minut gotowy. Świetnie ugotowany ryż. Sam raz do naszego curry. Ok, nasze curry jest gotowe. Zobaczcie, jak ono wygląda. Konsystencja jest naprawdę świetna. Zapach niesamowity. Zaraz będziemy testować, także do zobaczenia za chwilę. Ok, no i mamy koniec. Nasze curry wygląda naprawdę wspaniale. Pachnie jeszcze lepiej, możecie mi wierzyć. 519 kalorii w wersji wegetariańskiej. Jeżeli dodacie troszeczkę mięsa, wiadomo, będzie tego białka więcej, ale kalorie też się troszeczkę zwiększą. Serwujemy to z 50 gramami ryżu, który przygotowaliśmy wcześniej. Ok, no to testujemy. Ja z doświadczenia wiem, że jest to naprawdę świetna potrawa. Właśnie o to chodziło. Więc zdrowa potrawa, fit potrawa przede wszystkim, którą możecie serwować na obiad, na kolację, jak tylko chcecie. Dzięki bardzo za wizytę na moim kanale. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem.